Czas próby dla gwiazdy tercetu egzotycznego. Jej córka ma powa kreskane problemy zdrowotne. Izabela Skrybant-Dziewiątkowska, znana z występów w tercecie egzotycznym. Zbliżających się wite nie zaliczy do udanych. Od kilku dni najstarsza córka piosenkarki jest w szpitalu i zmaga się z powa kreskanymi problemami zdrowotnymi. Artystka nie chce wdawać się w szczegóły, dodała jedynie, kreska e to dopowa kreska na sprawa. Nie mam teraz giebowy dobo kreska ego narodzenia, bo czuwam przy córce. Cały czas spędzam w szpitalu i moimi głównymi rozmówcami s lekarze. M L, kreska E niestety przez to nie wyprawi wity w domu, powiedziała gwiazda tercetu egzotycznego w rozmowie z Faktem. Gwiazda tercetu egzotycznego miała problemy z zajciem w ci kreska. Wreszcie po trzynastu latach starat, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku na świat przyszła ukochana Anna. Niestety rado nie trwała zbyt długo. W dzieciństwie wykryto u niej nowotwór. Dziewczynka przeszła dziewięć chemioterapii, dzięki którym udało się jej pokona chorób. Błagam Boga w kociele, zabierz mnie, ale zostaw dziecko. Mówi o tym po to, by uwiadomić innym, kreska e nowotwór nie jest kotcem kreska ycia. I po raku kreska ycie mo kreska e B S Z C Z, liwe, mo kreska na zosta mam, jak w banie moja Ania, czytat mówi jaki czas temu Skrybant-Dziewiątkowska w rozmowie z Rewi. Gwiazda tercetu sama zmaga się niedawno z problemami zdrowotnymi. siedemdziesięciosześcioletnia artystka była zmuszona przejść zabieg usunięcia zamy. Nie było innego wyjścia. Lewe oko tak mi nagle poszło, kreska e jaju kreska nie widziałam nawet, wiatep na skrzy kreska owaniach. Dobrze, kreska e oby bosi bez kreska adnej kolizji dodała w rozmowie z Faktem. Miejmy nadzieję, kreska e równie kreska jej córka szybko wróci do zdrowia.
And now I know my Heart is a ghost town.